Osiągnęliśmy stabilną i zrównoważoną pozycję zarówno finansową, jak i inwestycyjną, co wymiernie wpływa na realizację strategii biznesowych przez naszych kontrahentów i przyczynia się bardzo pozytywnie do naszych wyników finansowych. Osiągnęliśmy rekordowy w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zysk netto. Zajęliśmy się bardzo intensywnie analizami i opracowujemy nową strategię, strategię rozwoju Portu Gdańsk do roku dwa tysiące sześćdziesiątego. Chcemy być zrównoważonym portem w niebieskiej i zielonej gospodarce.
Przychody, które generuje Zarząd Morskiego Portu Gdańsk, przeznaczamy na cele statutowe. W pierwszej kolejności to reguluje ustawa o portach i przystaniach morskich. Są to inwestycje w infrastrukturę portową, remonty, inne koszty utrzymania tej infrastruktury i oczywiście koszty operacyjne Zarządu Morskiego Portu Gdańsk.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w porównaniu do, do lat poprzednich Port Gdańsk przeładował w sumie więcej towarów, gdyby nie liczyć przeładunków węgla, który, tak jak wiemy, był to przeładunek w tych czasach ponadnormatywny w związku z pełnoskalową agresją Rosji na Ukrainę, co przekładało się na bardzo duży import węgla, który nie był nigdy zapisany w strategii rozwoju naszego portu. Port Gdańsk pracuje bardzo intensywnie nad zwiększeniem swojej przepustowości, jeśli chodzi o przeładunek kontenerów, o przeładunek paliw płynnych i tutaj mamy same sukcesy.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był kolejnym bardzo dobrym rokiem dla e, Portu Gdańsk. Polska gospodarka rozwija się zdecydowanie lepiej niż gospodarki e, krajów zachodniej Europy, także to też ma odzwierciedlenie w naszych wynikach. Te ładunki, które widzimy w Porcie Gdańsk, to są ładunki nie tylko e, polskie, ale również i czeskie, słowackie. Część potoków ładunkowych została przekierowana z portów Morza Czarnego e, do portów europejskich, w tym do Gdańska. I faktycznie możemy powiedzieć, że zeszłoroczny wzrost, jeżeli chodzi o obroty, na przykład w kategorii drobnicy skonteneryzowanej, pokazuje, że potoki ładunkowe, które płyną do Gdańska, są coraz większe i faktycznie jesteśmy tą bramą do Europy Środkowo-Wschodniej.